Tak jak żartowałem, jak rozmawialiśmy, gdy się spotkaliśmy przed audycją, że to trochę będzie też o nas, to teraz będzie pytanie o nas, a na pewno o mnie. Czy poczucie własnej wartości jest do odbudowania u dorosłego mężczyzny? Czy można nadrobić ten brak atencji rodziców z pierwszych miesięcy albo lat?
Ja myślę, że każdy dorosły mężczyzna oprócz rodziców w życiu jako źródło poczucia wartości miał niezliczoną liczbę osób. Wszystkie twoje kobiety, które szalały za tobą, one twoje poczucie wartości windowały na wysokość wieży Eiffla.
Od pewnego momentu.
Tym niemniej poczucie wartości w ogóle nie jest konstans.
Mhm.
Poczucie wartości to jest taki konstrukt, który jest jakby rezonatorem. To jest tak, jakby odpowiada na to, co ty myślisz o sobie. I teraz, jak zrobisz coś dobrego, dobrą audycję dzisiaj robisz.
Mhm.
Miałem szczęście, zaprosiłem Ewę Woydyłło.
To nie było szczęście, to było premedytacja i wyrachowanie.
Jestem tak, i super jestem.
No.
To masz wysokie poczucie wartości.
Teraz tak.
Czyli to, co zdewastowali rodzice, no nawykowe, może być, możesz się do tego przyzwyczaić, ale nawet jak jesteś bardzo przyzwyczajony do myślenia o sobie i do takiego postępowania, żeby cokolwiek robię, myślę, pragnę, marzę, powoduje, że jestem dumny z siebie.
Ale ono jest zdawkowe. Mhm. Mhm.
To wtedy pielęgnujesz poczucie wartości.
Ale muszę z tego wysnuć jeszcze jedno pytanie albo tezę. Czy fakt, bo jestem, Ewa, 60-letnim kawalerem, to jest, myślisz, mój świadomy wybór? Czy jakieś podświadome zakamarki, szuflady mojego mózgu taką uszyły dla mnie przyszłość w przeszłości?
Wiesz co? Nie umiem na to odpowiedzieć, bo może być i tak, i tak, i różnie.
Ale pospekulujmy.
Jeżeli bardzo chciałbyś nie być sam, a jesteś sam,
Mhm. Znaczy nie jestem sam, ale nie mam rodziny, nie zbudowałem jej jeszcze.
no więc właśnie, ale jeżeli nie masz rodziny, a chciałbyś bardzo, to następna ważna rzecz dla ciebie, nawet nie dla żadnego terapeuty, to jest, jak to się stało, dlaczego?
Mhm.
Chciałem, różne rzeczy, które chcę, to mam. A to chciałem, a nie mam.
Mhm.
A może nie chciałem?
No właśnie, chodzi mi o to zafałszowanie.
A może się bałem? A czego się bałem?
I teraz sobie, no ale to trzeba o tym myśleć, zastanawiać się, a najlepiej rozmawiać. I te 50 osób w życiu, to one są właśnie taką siatką, która ratuje cię w każdej sytuacji twoich zwątpień, niepewności, niewiedzy, ponieważ to nie tylko chodzi o to, żeby dobrze się bawić na Sylwestra i mieć 50 osób w towarzystwie, ale żeby ze swoimi pytaniami, żeby nie użyć słowa ulubionego polskiego, problemem.
Mhm.
Mhm.
A to nie to jest problem. To jest po prostu...
A czy nie lepszą receptą jest czułość wobec samego siebie?
No ale czułość wcale nie powoduje, że ty zaczniesz mieć rodzinę.
Nie, ale że przytulę siebie, zatroszczę się o siebie i zrozumiem.
I co?
Może wybaczę i zmienię wektor.
Ale, no to, ale to nie musisz się przytulać, tylko wystarczy, że pomyślisz sobie, fajniej by było mieć rodzinę.
Dziękuję.
A jak mamy?
Czy ja coś płacę?
Wojewódzki. Kędzierski.